Witam w dzisiejszym odcinku sobie podbieramy trochę zawodników, trochę nagród i tak dalej, jakichś coinsów za sprzedanych zawodników. Będzie tego dużo. No tutaj mamy tych brązowych sprzedanych graczy. Myślę, że jakieś pięćset, no czterysta dwadzieścia tysięcy jest. E, przejdźmy sobie teraz do questów, bo w questach mamy coś do odebrania ciekawego, czy nie? Mam tutaj dziesięć tysięcy coinsów, ale to i tak jest yy, nieważne w tym momencie, bo patrzmy, Heroes Daily Quest, mamy tutaj dziesięć tysięcy, ale to nie jest ważne, bo yy, przejdźmy sobie do Exchange'u, bo w Exchange'ach mamy tutaj też trochę do poodbierania. O, tutaj mamy tak, osiemdziesiąt plus gracz, no zobaczmy, yy, co tutaj yy, trafimy. Raczej to nie będzie nic dobrego, aczkolwiek jeśli to są ekrany, to już jest dobrze. Argentyna, bramkarz Emiliano Martinez, ok. To jest osiemdziesiąt pięć plus overall, osiemdziesiąt pięć karta, czyli czterysta tysięcy się, karta warta czterysta tysięcy się trafiła, ok. Teraz mamy kolejne, siedemdziesiąt plus. Niech będzie ten Holender z e, Eredivisie. No zobaczmy, daily bonus pack i mamy tutaj Jonathan Tah, mamy tutaj Goncalo Ramos, Onisiwo. No i zobaczmy. Mm, teraz tak, mamy tutaj, czy mamy tu coś ciekawego? Chyba na razie nie. A Player of the Month, zobaczmy. Vlahović, a kiedy się kończą te karty? Yy, za szesnaście dni, tak plus minus. Czy taką jedną możemy sobie zrobić? No możemy sobie zrobić taką jedną wymiankę. Zobaczymy akurat, czy coś dobrego trafimy. Może i nawet dwie się uda. Zobaczmy. Chevalier. osiemdziesiąt dziewięć plus karta. Tu będzie szansa na yy, drugiego Lewandowskiego, aczkolwiek nie liczę na Lewandowskiego. Jak będzie karta dobra, to będzie dobrze. Francja, S T. To jest Terrier, ok, osiemdziesiąt dziewięć. Czyli to nie był dobry traf. No dobra, przejdźmy sobie dalej. Ja mam taką paczkę, ja raz na jakiś czas możemy sobie tworzyć. Czy są tu jakieś nowe karty Team of the Week? Untradable. Czyli niesprzedawalnie, nie, nie, niestety. Tsimikas. Okej. No, otworzyłbym tą paczkę jedną taką, aczkolwiek raczej się nie opłaca ich odbierać. Chociaż no odbierzmy tutaj standardową paczkę, raczej też nic dobrego tutaj nie trafimy.
Ale zobaczmy, ok, są ekrany, czyli będzie coś dobrego, to będzie osiemdziesiąt pięć plus karta, Włochy, C B, Los Angeles, to będzie Chiellini, tak, Giorgio Chiellini, osiemdziesiąt sześć overall, środkowy obrońca, sześćset tysięcy na plusie, Ultra Pack z M L S Quest Daily Upgrade, ok. To jest Ultra, Ultra Pack, czyli to będzie coś dobrego. Zobaczymy, ok, są ekrany, czyli tak. To jest, nie wiem, co to jest za event, Rival, Rivals, czy jakoś tak. To jest Kabeja. Chlożek jeszcze się trafił, ale nie sprzedawalny. Sprzedawalny, uuu. A i tak się nie sprzeda, bo za dużo ofert jest. Mm, przetransfer. No tutaj Remi Kabeja może się akurat sprzedać, tylko nie wiem, z jakiego eventu to jest karta, ale nieważne. Ok, tutaj mamy osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt i tak dalej. Mm, Mamy tutaj takich zawodników brązowych, aczkolwiek oni raczej nie będą e, ważnymi elementami sprzedaży, ale dobra. M L S nie. E, Heroes. Tutaj w Heroesach mamy teraz tak. E, co tutaj, tutaj mamy w Heroesach? Zobaczmy. Raczej będą z jakieś jedna, dwie, trzy paczki do odebrania. Zobaczymy. Ale nie w Tricky Bees, tylko w U. Te pierwsze trzy zakładki się kończą za około tam dwadzieścia siedem godzin, czyli tutaj nic raczej nie, nie odbiorę, niestety. To jest ok. Ale to zobaczymy później. Heroes Expedition. No i zobaczmy. Tutaj mamy Heroes Expedition. Tutaj mamy coś ciekawego. Ok, są te Heroes Puzzle. No to zaraz podbieramy te Heroes Puzzle. Jerzy Dudek. Co, co będzie dalej? dziesięć gemów. I kolejny puzzle. I kolejny puzzle, ok. I teraz za zero coinsów kolejny ten. Będziemy mieli cztery paczki. Czyli akurat tutaj osiemnaście. Raczej nie zdążymy tych dwudziestu pięciu wymian zrobić, bo potrzebujemy siedem wymian, co jest no ciężkie do zrobienia, bo czysto w T O Ri... No nie, nie, nie udałoby się tego zrobić, nie. Bo by musiało być e, jeszcze dodatkowy dzień, nie? Że dwa dni zamiast jednego. Okej, są ekrany, czyli to będzie coś dobrego. Miejmy nadzieję Brazylia. C F, Firmino? Nie, to będzie Matheus Cunha? Tak, Matheus Cunha osiemdziesiąt siedem z Team of the Week. Miejmy nadzieję, że to jest sprzedawalny Cunha. Okej, to jest sprzedawalny Matheus Cunha. Czyli takie osiemset tysięcy na plusie z tej paczki. To jest akurat dobra wiadomość. Kolejne sto punktów. Zobaczymy, co tutaj teraz trafimy. Heroes Pack. No i zobaczmy. I teraz co dobrego wypadnie. Zaraz się przekonamy. Ładuje się ekran. No jest. Otwieramy tą paczkę. No i nie ma ekranów niestety. Po raz kolejny Leonard. Ale teraz te karty osiemdziesiąt overall to są bardzo drogie, są bardzo drogie. No około plus minus dwieście pięćdziesiąt od pięć, ceny się tak zaczynają od dwustu pięćdziesięciu tysięcy do trzystu, tak średnio cena za taką kartę. Tak samo o czterysta trzydzieści jeden tysięcy za kartę osiemdziesiąt dwa. To są duże liczby, duże liczby. Nie ma co mówić, to są duże liczby. No i zobaczmy, Heroes Pack. Kolejna paczka. Leroy Sané osiemdziesiąt cztery overall. A więc w tym odcinku to było wszystko. Cześć!